Nazywam się Wiesław Kozłowski. E, witam, chciałem pokazać, że jestem na Wawelu, na zamku na Wawelu w Krakowie i zapraszam do kolejnej części e, Głagolica dla zaawansowanych, ligatura głagolicowa. I chciałem pokazać e, zamek na Wawelu. I tutaj macie, w pierwszej części pokazywałem <clears throat> ligaturę F na skałce, a tu na Wawelu mamy też właśnie tą samą ligaturę. Tu jeszcze dodatkowo jest, rąby są pokazane z, z obu stron. <clears throat> To też właśnie symbolizuje zjednoczenie ludzi. Na, na skałce nie ma właśnie tych rąbów, tylko jest puste właśnie takie, możliwe, że był kiedyś właśnie rąb. <clears throat> Tylko że tutaj litera, bukwa O jest tak mniej owalna, jest bardziej taki owal, powiedziałbym prostokątny. Ale tutaj na Wawelu właśnie tak samo jest. Tu jest słynna kapela, tam jest kaplica Gerona. I tutaj mamy całe właśnie e, ligaturę. Tu jest trochę ciemno już, ale tu widać, że jest ligatura. Tu jest kolejne właśnie e, też, też jest ligatura e, ta sama i też są rąby, czyli tam było i tu. I kolejne tutaj, tutaj mamy piękne rąby, takie ładnie.
Dobry wieczór, zamykamy wzgórze.
Już, już, tylko sobie no, już przechodzę. I tu mamy rąby.